Cześć moi drodzy, witam Was i zapraszam na moje zamówienie z katalogu z Oriflame. Jest to katalog dziewiąty. Jest on ważny od czternastego czerwca do czwartego lipca. Za chwilę Wam pokażę, co zamówiłam. Mam tutaj karton i on jest jeszcze nieotwarty. Dzisiaj odebrałam paczkę, jeszcze nie sprawdzałam, więc na żywo sobie tutaj zrobimy taki open box. Ale zanim to, to chciałabym Wam szybko powiedzieć o programie Witamy, jaki teraz jest dla nowych osób, ponieważ jakby taka pierwsza część tego programu ma obniżony próg punktowy, więc można zrobić mniejsze zamówienie, a już korzystać z różnych tam nagród, zniżek. I jeżeli jesteście zainteresowani, to wygląda to w ten sposób, że teraz w tym katalogu możecie zrobić zamówienie za trzydzieści pięć zamiast pięćdziesięciu punktów i już będziecie mm, mogli korzystać. Pierwsza rzecz, jaka, na jaką się załapiecie, to przez pierwsze trzy dni od rejestracji będziecie mieć darmową dostawę. Druga rzecz to na jeden dowolny produkt z katalogu będziecie mieć pięćdziesiąt procent zniżki. Jest to zniżka od ceny regularnej, ale no myślę, że spokojnie możecie znaleźć tutaj jakieś kosmetyki, które wa-, jakiś kosmetyk, który Was zainteresuje i który właśnie za tą połowę ceny będzie warto kupić. Następnie dodatkowy bonus, no to będziecie mogli wziąć udział w konkursie, w którym do wygrania widziałam jest telewizor, na pewno iPhony i coś jeszcze, jakiś jeszcze sprzęt. Tam wystarczy odpowiedzieć na pytanie i już bierzecie udział. I jeszcze dodatkowo, jeżeli spełnicie ten warunek trzydziestu pięciu punktów minimum, to dostaniecie do zamówienia jakiś gratisowy, gratisowy, no produkt za jeden grosz. Jest to niespodzianka, więc nie wiadomo, ale myślę, że za grosz to naprawdę każdy jakiś tam upominek będzie ok. Z tego co widziałam, mogą być to kosmetyki, ale też jakieś tam gadżety, kapcie, widziałam jakieś, jakąś walizkę, także, e, także nie tylko kosmetyki, tak może się trafić coś, coś innego. Więc to jest ta pierwsza część, dołączacie do Oriflame, zapisujecie się, zapraszam oczywiście. I przy złożeniu tego pierwszego zamówienia macie już właśnie te dodatkowe korzyści, jak darmowa dostawa przez pierwsze trzy dni, jeśli się od razu za to zabierzecie, em, nagroda i produkty za połowę ceny. No i też możliwość wzięcia udziału w tym konkursie. Także gdybyście mieli ochotę, to oczywiście zapraszam, ale jest też klasyczny program Witamy od pięćdziesięciu punktów i tutaj mm, są dodatkowe korzyści. Jeżeli mm, zrobicie zamówienie za pięćdziesiąt punktów, to skorzystacie z obu tych programów Witamy. No i mm, w pierwszym, ten program oczywiście robi się przez trzy katalogi, więc w pierwszym katalogu jak zrobicie za pięćdziesiąt punktów, to w następnym możecie sobie odebrać dowolny kosmetyk z katalogu do pięćdziesięciu złotych i płacicie za niego pięć. W drugim katalogu jak zrobicie za pięćdziesiąt punktów minimum zamówienie, to w następnym możecie odebrać kosmetyk jeden lub dwa do stu złotych.
Możecie sami zdecydować, czy wolicie jeden droższy, czy dwa em, troszkę tańsze, e, które wspólnie dadzą Wam taką kwotę do stu złotych. E, za to zapłacicie dziesięć złotych i już w ostatnim, trzecim katalogu macie do wykorzystania mm, po oczywiście spełnieniu warunków sto pięćdziesiąt złotych i za, te, mm, za tą kwotę możecie sobie wybrać trzy kosmetyki, no oczywiście jeden, możecie dwa albo trzy. E, I za tą kwotę, i za te trzy produkty zapłacicie piętnaście złotych, e, czy też za jeden, no. Zależy, jak tam się zdecydujecie. Więc tak wygląda teraz program Witamy dla nowych osób. Gdybyście mieli ochotę dołączyć, to oczywiście Was zapraszam. A jeżeli już jesteście w Oriflame, no to przypominam, że też jest teraz taki program, praktycznie no właśnie to, to Witamy, o którym przed chwilą mówiłam, czyli jeżeli będziecie mm, zamawiać za te pięćdziesiąt punktów, to w kolejnych katalogach możecie właśnie korzystać z tej oferty i wykorzystywać tam sto czy sto pięćdziesiąt złotych na zakupy. Więc warto też się zorientować, bo tym razem ten program Witamy objął nie tylko nowe osoby, ale właśnie te, które już jakiś czas w Oriflame są. Także bardzo fajnie. Ja tutaj w ogóle już mam dzisiaj w moim, moim zamówieniu takie dwa kosmetyki. I w poprzednim katalogu, w poprzednim zamówieniu Wam pokazywałam też. Wtedy już pierwszy raz jakby odbierałam swoją pierwszą nagrodę i wtedy zdecydowałam się na Love Potion Secrets, ten taki zapach czekoladowo-truskawkowy. Bardzo go lubię i właśnie w poprzednim katalogu on był za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja sobie go wzięłam za te pięć złotych dodatkowo e, jako taką nagrodę, więc uważam, że bardzo fajnie. A za chwilę Wam pokażę, co tym razem wybrałam właśnie za sto złotych. No i to tyle. Także gdybyście mieli ochotę dołączyć, to oczywiście zapraszam. A jeżeli już jesteście w Oriflame, to przypominam też o fajnych programach, fajnych nagrodach. Gdybyście mieli jakieś pytania, to oczywiście zapraszam, piszcie maila albo na Instagramie, jak tam jest Wam wygodnie. A teraz już przejdziemy do mojego zamówienia. Tak jak Wam wspominałam, karton jeszcze mam zamknięty, więc wyjmę sobie tutaj jakieś nożyczki, żeby się za bardzo nie szarpać i otwieram. Jeżeli jeszcze nigdy nie zamawialiście w Oriflame, to pokażę Wam, jak to wygląda. Otwieram karton i w środku, na wierzchu jest zawsze papier zabezpieczający. Ja go później wykorzystuję do pakowania swoich przesyłek. Jak sprzedaję coś na O L X-ie, to zawsze pakuję jakąś paczkę właśnie i wypełniam tym papierem. No i tutaj już na wierzchu jest pierwsza rzecz, jaką sobie zamówiłam. Jest to torebka, zaraz Wam ją pokażę. No i pod spodem pozostałe produkty, na które się zdecydowałam. Za chwilę wszystko po kolei omówimy. Ale pierwsza oczywiście jest ta torebka, ona się tak rzuca w oczy, więc zapakowana jest w taki ochronny woreczek. Zamówiłam sobie tą torebkę, powiem Wam, że dlatego. W ogóle właśnie to jest jedna z rzeczy, jaką mogłam zamówić, tylko, tylko żebym teraz nie pomyliła. Chyba to była, to była rzecz, którą mogłam zamówić za pięćdziesiąt procent. Jeśli się nie mylę, to miałam, miałam zniżkę pięćdziesiąt procent na jeden, jedną rzecz z katalogu. I wybrałam sobie torebkę.
Bo ostatnio zaczęłam nosić trochę większy portfel ze sobą, bo denerwowało mnie to, że w takim mniejszym, wiecie, takim malutkim, zawsze muszę banknoty mieć poskładane. No i one się gniotą, nie wyglądają dobrze i prze-, przerzuciłam się z powrotem na duży portfel, ale on mi się nie mieści w małych torebkach, no i problem. I pomyślałam, że zamówię sobie coś takiego, ale powiem Wam, że mm, nie dopatrzyłam tego na zdjęciach, albo nie wiem, nie doczytałam, bo ta torebka, no chciałam taką zwykłą czarną, troszeczkę większą torebeczkę, właśnie żeby mi zmieściła ten portfel, ale ona ma też pasek w środku. E, także można ją właśnie normalnie przełożyć przez ciało, wiecie, tak, na krz-, na skos. Tutaj jest paseczek jeszcze, ale kurczę, wiecie co, nie, nie podoba mi się ten materiał, bo to jest takie jak kurtka przeciwdeszczowa. E, niezbyt mi się to podoba, wolałabym właśnie jakąś tam sztuczną skórę, albo no po prostu jakieś, wiecie, tam sztuczne tworzywo. Nie wiem, nie wiem, czy ją sobie zostawię. No, no nic. W każdym razie, tak jak mówię, ona jest, nie jest jakaś bardzo szeroka. Tutaj tyle się rozkłada. Ale ma takie dwie przegrody w środku. Na środku jeszcze jest taka zasuwana kieszonka. No ogólnie, gdyby ten materiał był inny, to na pewno bym się z niej cieszyła i na pewno bym ją sobie zostawiła. A tak to się jeszcze zastanowię. No nie wiem, może tak do chodzenia na co dzień, może się zdecyduję. Ona w katalogu kosztowała chyba sto trzydzieści złotych. Różne torebki i plecak, zestaw kosmetyczek mamy tutaj na sto szesnastej i sto siedemnastej stronie. No i właśnie ta torebka to jest to. sto dwadzieścia dziewięć złotych kosztuje w katalogu. I ja ją kupiłam z pięćdziesięcioprocentową zniżką i do tego miałam też ten rabat taki klasyczny dla konsultantów dwadzieścia procent, więc ostatecznie ona mi wyszła za tam pięćdziesiąt dwa. Myślę, że no jak za tą cenę taka dosyć, no wiecie, nie taka bardzo malutka torebka, taka czarna na co dzień, no nie wiem. Zastanowię się jeszcze, czy ten materiał mi się podoba, bo sama torebka jest spoko, taka bardzo prosta. Tylko się muszę właśnie zastanowić, czy, czy ten materiał mi odpowiada. W każdym razie, no cena wyszła naprawdę bardzo, bardzo w porządku z tą zniżką i teraz nie jestem, powiem Wam, pewna, czy to był program właśnie ten Witamy, że te pięćdziesiąt procent, czy to była nagroda jakaś inna, albo może za zaproszenie kogoś do Oriflame. Kurczę, wybaczcie, ale teraz nie jestem już pewna, skąd ta zniżka. No niestety, gdyby to zamówienie dochodziło w ten sam dzień, kiedy ja je składam i gdybym nagrywała od razu ten film, no to bym wiedziała, co tam dokładnie się dzieje. A tak to mm, no moja pamięć niestety jest marna, więc wybaczcie. Nie, nie pamiętam, ale teraz jeszcze Wam powiem, zanim przejdę już dalej, na co zdecydowałam się, jeśli chodzi o mm, to sto złotych do wydania, bo tak jak Wam mówię, konsultanci, którzy już są dłużej w Oriflame, też mają teraz taką możliwość wzięcia sobie w tym udziału. I mm, ja teraz Po spełnieniu warunków w poprzednim katalogu mogłam już wybrać dwa kosmetyki za sto złotych albo jeden. To już, to już moja tam sprawa, jak chciałam. I ja się zdecydowałam na dwa produkty jednak. I już Wam pokazuję na co. Po pierwsze, żel pod prysznic do mycia ciała i włosów z organiczną jagodą. On był nowością w poprzednim katalogu, razem z takim z marakują. No i ja się wtedy zdecydowałam właśnie na tamten i powiedziałam Wam nawet wtedy, że a ten jagodowy to może następnym razem, albo jak będzie jakaś okazja, promocja, coś tam. No więc teraz sobie go wzięłam. On w katalogu kosztuje dwadzieścia złotych, a ja tutaj za te dwa kosmetyki zapłaciłam dziesięć. Więc to jest pierwsza rzecz. A może powącham od razu, bo z ciekawości oczywiście. Teraz nie mogę z tymi paznokciami. Pomogę sobie nożyczkami. No jak widzicie, on ma taki lekko, lekko niebieski kolor. I, i tutaj zamiast jakiejś planety, może jakiegoś Saturna czy Jowisza, jest Saturna chyba, co? Jest włożona właśnie borówka, jagoda. Ojejku. Pachnie przyjemnie. Nie wiem, czy tak do końca bardzo jagodowo, ale nie jest źle. A druga rzecz to peeling z Novage. Jest to ta seria ProCeuticals i to jest sześcioprocentowy kwas A H A. No ja już taki mam jeden. Używałam trochę w zeszłym roku, w sensie zimą. Natomiast teraz, no oczywiście ze względu na słońce, mam przerwę, ale pewnie na jesień i zimę sobie znowu wrócę do kwasów, dlatego zdecydowałam się na, no, na drugie opakowanie, po prostu na zapas tego kosmetyku. Już sprawdzę w katalogu, ile to kosztuje. Ten kwas w katalogu kosztuje siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc bez grosza osiemdziesiąt i to dwadzieścia, więc wiecie, tak wyszłam idealnie bez, bez tych dwóch groszy, więc super. Dwa takie produkty za osiemdziesiąt w katalogu i za dwadzieścia w katalogu. Ja zamówiłam za dyszkę. I myślę, że teraz już możemy klasycznie zacząć oglądać katalog od początku. Na okładce są właśnie te dwa zapachy. Roztaczaj inspirującą aurę. Greater, twój, Twoje wsparcie w dążeniu do doskonałości. No i e, mamy oczywiście damski oraz męski zapach. E, w przeglądzie zamówienia w poprzednim razem pokazywałam Wam mm, gdzieś tam zdjęcia tych flakonów i mówiłam Wam, że naprawdę mi się podobają. Są jakieś takie, no niby, niby nic jakiegoś tam bardzo fikuśnego, nie ma tu jakichś tam zawijasów ten flakon, ale no ładny jest, podoba mi się, taki niby prosty, ale ma jakieś takie żłobienia i, i, i ładnie się prezentuje. No damski zapach ma pięćdziesiąt mililitrów, męski siedemdziesiąt pięć. Bardzo ładne takie brzoskwiniowe opakowanie. No i jeżeli chodzi o opis, skład, ma być to zapach kwiatowo-owocowy i jest tutaj mandarynka, tuberoza i biały bursztyn. To jest w ogóle woda toaletowa.
Cena w katalogu taka, jeśli byście chcieli jedną sztukę kupić, to siedemdziesiąt pięć złotych, ale jeżeli kupicie dwa zapachy, to każdy z nich będzie za sześćdziesiąt. No i ja się zdecydowałam na dwa, czyli jeden damski oraz jeden męski. Tak się one prezentują obok siebie. Dobrze to trzymam. W ten sposób. Takie ładne te kolory, takie trochę jakby pastelowe. Nie, nie są to jakieś takie bardzo nasycone odcienie. A męski to drzewno-owocowy. Ananas, geranium i gwajak. Nie wiem, co to gwajak. Okej, i to również jest woda toaletowa. To ja otworzę oba te kartoniki i będziemy za chwilę wąchać. Jestem bardzo ciekawa. Jeszcze raz kartoniki z bliska. Tak wyglądają. No i zaczniemy oczywiście od damskiego. O, ładna ta butelka. Naprawdę jest ładna. Taka nie jest jakaś bardzo udziwniona. Ładnie, elegancko wygląda. No i sprawdźmy, co tu było jeszcze raz. Mandarynka, tuberoza i biały bursztyn. Dobra, to mamy. A ja w tym czasie, jak to będzie sobie tutaj odparowywać, to wyjmę męski zapach. No i męski też ma ładny ten flakon, podoba mi się. Ehm, już czuję damski, także za chwilę Wam powiem, co myślę. Tylko ja psiknę się tu męskim na drugą rękę. Damski jest, powiem Wam, bardzo fajnym zapachem teraz na takie ciepłe dni, na lato, na wiosnę, lato. Co prawda wiosna się już kończy, ale no ładny jest taki mm, świeżo, lekko, taki właśnie kwiatowo-owocowy, ale nie jest to jakieś ciężkie, bardzo intensywne, duszące. Powiedziałabym, że w tej swojej kwiatowości i owocowości jest dosyć świeże i pachnie naprawdę bardzo przyjemnie, więc podoba mi się. Może to nie jest coś takiego, mój pierwszy wybór, nie jest to moje na przykład top trzy w Oriflame, ale, ale naprawdę ładny zapach, taki mm, lżejszy, delikatniejszy na właśnie cieplejsze dni. A męski? Mm, męski. O no, chyba, chyba jakbym miała wybrać, czy bardziej mi się damski wśród damskich podoba, czy męski wśród męskich, to mm, męski chyba. Jest piękny, jakiś taki trochę drzewny się wydaje, ale ma w sobie jakąś taką minimalną słodycz. Trochę jakby był taki drzewno skórzany, no nie wiem. Ale lekko słodkawy, bardzo ciekawy zapach, bardzo mi się podoba. Co tu jest? Jeszcze raz ananas, geranium i gwajak. Nie wiem, czym jest gwajak, ale może ten ananas daje tą słodycz. No geranium wiem, jak pachnie. Ale no ładny, całkiem ładny. Powiem Wam, że jestem dosyć zaskoczona.
Na pewno tego damskiego będę teraz sobie używać w kolejnych dniach, bo są mega upały. Mam nadzieję, że tego bardzo nie widać, ale dzisiaj jest bardzo gorący dzień i ja tutaj się trochę gotuję, co prawda mam gdzieś tam uchyloną, włączoną klimatyzację w tle delikatnie, żeby jej też nie było słychać, ale jest mi bardzo gorąco. Więc teraz na taką pogodę zdecydowanie te e, takie lżejsze zapachy, nie bardzo duszące, nie bardzo ciężkie mi się przydadzą, więc będę sobie teraz testować, ale muszę przyznać, że męski jest bardzo ładny. No i są to w ogóle wody toaletowe, więc no, raczej trwałość, trwałości tutaj jakiejś tam bardzo dobrej nie możemy się spodziewać, ale zobaczymy. Będę sobie testować teraz w kolejnych dniach. I lecimy dalej. Kolejne nowości w katalogu to już produkty z serii Love Nature. No i jestem podekscytowana, bo są to um, kosmetyki o zapachu mango oraz marakui. Ja bardzo lubię to połączenie w ogóle smaku też, bo gdzieś czasem się trafiają jakieś jogurty na przykład o tym, o tym smaku, więc lubię. I też, no jak już zobaczyłam ten, że będą takie kosmetyki o tym zapachu, no to też się ucieszyłam. Pierwsza rzecz, jaką tu mamy, to mgiełka zapachowa z organicznym mango i marakują. dwadzieścia osiem złotych kosztuje w tym katalogu ta mgiełka i po, jej pojemność to dwieście mililitrów. Ja już mam z Oriflame mgiełkę malinową, chyba z miętą i na pewno melonową. A no i teraz do nich dołączy też Tropical Blend, mango i marakuja. Oczywiście od razu psikam. Zobaczymy. No, przyjemnie tak słodziutko owocowo pachnie, także super. Druga rzecz z tej serii, jaką mamy, to żel pod prysznic, również z organicznym mango i marakują. Oczyszcza, rewitalizuje i odświeża skórę. Kosztuje dziesięć złotych. O, tutaj jest. I na żywo wygląda o tak. Nie będę już otwierać, no bo zapach znam z, z mgiełki, a więc na razie sobie zostawię ten żel zamknięty. I już ostatnia rzecz zaraz obok, za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć jest to maska do włosów z organicznym mango i marakują. Bogata, kremowa formuła odżywia i chroni włosy. sześć złotych i to jest, um, może część z Was kojarzy, jeżeli jesteście trochę dłużej w Oriflame albo po prostu kojarzycie asortyment. To były już takie maski z awokado, bananem i chyba mango właśnie. Nie jestem pewna już teraz. W takich saszetkach. Tutaj jest trzydzieści mililitrów i ja uwielbiam te, te produkty właśnie, szczególnie no tak w okolicach lata, ale nie tylko. Jak gdzieś wyjeżdżam i chcę sobie zabrać ze sobą no po prostu kosmetyki, to wtedy świetnie coś takiego się sprawdza, bo no ta, ta saszetka jest malusieńka, tak? Nie zajmuje dużo miejsca. A trzydzieści mililitrów wbrew, wbrew pozorom może Wam się wydawać, że to jest mało, ale ja na przykład na swoje włosy zużywam to tak na, na dwa razy, więc no też ja na przykład włosów nie myję codziennie, tylko tam co kilka dni. Także dla mnie na przykład na tydzień, na tygodniowy wyjazd, gdybym się wybierała, to taka saszetka mi jedna wystarcza. Więc dla mnie świetna rzecz, no ale zawsze nawet jakbyście więcej potrzebowali, to nie wiem, dwie takie wciąż nie będą zajmowały dużo miejsca, a ym, zawsze odżywka do włosów jest, więc ym, dla mnie mega fajna rzecz. No i właśnie ta ma, ma co robić? Odżywiać i chronić włosy, więc no i plus taki też, że będzie pięknie pachnieć na pewno, także nice. Takie nowości, pięknie pachnące. Fajnie, cieszę się, że coś takiego się pojawiło. A już na kolejnej stronie mamy następne nowości. Tak naprawdę jest, to jest opisane to jako edycja limitowana, ale ja mam jakieś takie wrażenie, że już to było w, może rok temu, może dwa, nie jestem pewna. Bo są to kosmetyki do stóp. Jest tutaj urządzenie do pielęgnacji stóp, jakaś taka tarka, szczoteczka. Następnie odświeżający spray do stóp oraz odświeżający krem do stóp. I to są kosmetyki o zapachu um, różowy grejpfrut i kiwi. Ja mam wrażenie, że coś takiego było. Może mi się pomyliło, może jakieś tam mm, opakowania po prostu były podobne. Ale no nie, nie wiem, nie jestem pewna. Ale tak jak Wam mówię, mamy tutaj e, dwa kosmetyki, no i to urządzenie. Ja tym razem zdecydowałam się na spray. Nie korzystam z takich kosmetyków zbyt często, natomiast teraz akurat niczego takiego chyba nie mam. I też nie chciałam kremu do stóp, bo mam ostatnio bardzo duży zapas, tak patrzę na te zbierające się właśnie kremy do stóp, do rąk i chcę troszeczkę zużyć, więc tym razem po prostu jak miałam do wyboru te dwa, no to wzięłam sobie ten spray. On kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a krem dwanaście. No i tak wygląda. On jest w ogóle dosyć duży, ja myślałam, że to będzie mniejsze. Co prawda jest to sto pięćdziesiąt mililitrów, ale no nie wiem, myślałam, że to samo opakowanie będzie takie malusieńkie, takie wiecie, um, takie bardziej poręczne jakby. A to jest w takiej wielkości, no nie wiem, jak lakier do włosów, szampon suchy, coś takiego. No i sprawdzę, jak pachnie. No ładnie. Tak i, i trochę takiego czuć, trochę grejpfruta i trochę tej chyba słodyczy z kiwi. Całkiem ładny zapach. E, na pewno sobie przetestuję. Tu jest napisane, że on jest do stóp, a ja pewnie przetestuję go i do stóp, ale też do butów. Zobaczymy, czy da radę. Kolejna rzecz, na którą się zdecydowałam, e, to kosmetyczka. Kuferek kosmetyczny Summer Bliss. Tu jest taka oferta, proszę, że jeżeli wydacie w katalogu sześćdziesiąt dziewięć złotych na inne kosmetyki, czy tam po prostu produkty, to możecie sobie tą kosmetyczkę zamówić za pięćdziesiąt pięć. Wciąż nie jest to zbyt niska cena, ale od tego oczywiście też dla konsultantów jest dwadzieścia procent zniżki, więc jeżeli mm, Was kusi, no to warto też po prostu dołączyć i sobie kupić z tą zniżką Taką, taką nowość. Ona mi się bardzo podoba, bo powiem Wam, że ja już mam dwie kosmetyczki, bardzo podobne do tej właśnie z Oriflame, ale no, cały czas z nich korzystam, więc wiem, że to jest coś, co mi się przyda, co bardzo lubię. No i czasem po prostu, wiecie, jedna się zabrudzi, trafia do prania, no druga, nie wiem, jest wypchana czymś innym i po prostu potrzeba mi czegoś nowego, a poza tym po prostu mi się bardzo podobała, więc to się będę tłumaczyć. Chciałam, to sobie zamówiłam i wyjmę ją z tej folii i obejrzymy, jak wygląda. Te kosmetyczki są moim zdaniem super, bo są dwupoziomowe, więc można sobie rozdzielić na przykład kolorówkę i pielęgnację. Ja tak zawsze robię, że właśnie w tą górną część wkładam sobie kolorówkę, bo tutaj mamy yy, przegródki na pędzle, zobaczcie. O, przegródki na pędzle i tutaj gumka też dodatkowo przytrzymująca. Tutaj też jest taka kieszonka, żeby sobie poukładać różne ym, produkty do makijażu, ale oczywiście można je też po prostu wrzucić tutaj luzem do tej kieszeni. E, także bardzo lubię. E, a druga poniżej, pewnie jak zwykle, jest po prostu pusta. Zobaczymy. Tak, tutaj mamy po prostu pustą e, kieszonkę i e, no ja tutaj zazwyczaj wkładam właśnie pielęgnację, bo no, zazwyczaj są to większe e, kosmetyki, albo też na przykład szczotka do włosów, do zębów, e, jakieś tam antyperspiranty, wiecie, kremy i tak dalej. E, to tutaj już e, nic nie przeszkadza, nie ma żadnych podział, podziałek, przegródek, więc fajnie. Bardzo em, lubię te kosmetyczki, tak jak Wam mówię, mam chyba dwie już i cały czas z nich korzystam. E, w ogóle to jest bardzo ładna, powiem Wam, te takie e, wzory kolorowe, a dodatkowo podoba mi się ten złoty zamek. No, także ja mogę polecić, jeżeli będziecie dopiero zamawiać, składać zamówienie z tego katalogu, to uważam, że zdecydowanie warto się skusić, bo tak jak Wam mówię, no pięćdziesiąt pięć złotych może nie brzmi najlepiej za kosmetyczkę z Oriflame, ale do tego jeszcze jest te dodatkowe dwadzieścia procent zniżki, więc ostatecznie całkiem fajnie, bo tak jak mówię, znam już te kosmetyczki i są świetne. A tu kilka stron dalej jest zestaw kosmetyków, czterech produktów i właśnie jednym z nich jest taka maska do włosów, tak samo jak ta, którą Wam pokazywałam jako nowość, to tutaj jest taka bananowa. A ten zestaw za trzydzieści złotych w cenie katalogowej, oczywiście dla konsultantów do tego jeszcze dochodzi zniżka. I tutaj mamy właśnie wzmacniającą maskę do włosów, pielęgnujące mydło, odświeżający krem do stóp i odświeżający krem do rąk. Takie cztery kosmetyki za te trzydzieści złotych lub trzydzieści ze zni- do tego jeszcze zniżka. To chciałam Wam tylko powiedzieć właśnie, że tak mniej więcej co miałam na myśli, mówiąc, że były już te odżywki w saszetkach. A kolejna rzecz, którą zamówiłam, to jest zapach, to są perfumy All or Nothing. One tutaj w katalogu kosztują sto sześćdziesiąt złotych, więc dużo. Natomiast była bardzo fajna oferta dla konsultantów. Ona wciąż jest dostępna, gdyby ktoś był zainteresowany, że jeżeli kupi się dwie sztuki, to ten zapach będzie no zdecydowanie tańszy, więc ja się zdecydowałam, bo Dosyć rzadko jednak jest promocja na ten zapach i uznałam, że no w tym momencie może nikt go ode mnie nie chce odkupić, ale y, kupiłam go w tej niższej cenie, więc kiedyś jakby ktoś właśnie miał ochotę, pytał o ten zapach mnie, to będę go miała w zasobach <laughs> i będę mogła też zaproponować jakiś tam rabacik, także zamówiłam. Naprawdę fajna okazja. A teraz jeszcze mi się przypomniało w międzyczasie, ale to nie wiem, może przypomnę też na końcu, o ile nie zapomnę. Miałam powiedzieć też na początku, że do dwudziestego siódmego czerwca jest promocja na zapachy minus pięćdziesiąt od ceny regularnej. Więc na przykład tutaj ceną regularną jest dwieście trzydzieści, no to ten zapach by wyszedł zamiast za dwieście trzydzieści to za sto piętnaście. Więc gdybyście byli zainteresowani, to na wszystkie właśnie zapachy jest ta oferta. No, także dałam znać. Jak nie zapomnę, to powiem jeszcze na końcu, albo gdzieś w opisie, zobaczymy. I w sumie w pudełeczku mam już tylko kilka sztuk takiego malutkiego kremu, który pewnie będzie um, dodatkiem do jakichś tam prezentów, albo po prostu, wiecie, tak o, podaruję komuś, albo nie wiem, wyślę, dorzucę do jakiejś paczki, coś tam. Na pewno się nie zmarnuje. E, tutaj na końcu katalogu on jest. Mamy tutaj um, różne kosmetyki do pielęgnacji paznokci, czyli letnie trio dla dłoni i paznokci. Krem do rąk Dream Cream za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Do tego jeszcze zniżka dla konsultantów, więc naprawdę bardzo fajna cena. Kremu jest trzydzieści mililitrów. Następnie utwardzacz do paznokci za czternaście i pilnik za dyszkę. Tutaj na końcu mamy. No i ja właśnie zamówiłam kilka tych kremów. Już kiedyś było coś takiego. On się wcześniej nazywał chyba Day Cream. Tamten miał trzydzieści mililitrów, trochę inne opakowanie. Ale ym, też był właśnie taki taniutki. Myślę, że to nie, nie będzie jakiś tam wybitnie mm, nawilżający, odżywczy krem. Jakiś taki pewnie lekki, ale malutki, lekki, więc do wrzucenia do torebki będzie w sam raz. I to już wszystko, jeśli chodzi o moje zamówienie. Właśnie mam tutaj inne, więcej, więcej kremów i jeszcze katalog następny, także tylko już, to już tylko to zostało. Teraz to już koniec, więc jeżeli jeszcze raz przypomnę, gdyby ktoś miał ochotę dołączyć, to zapraszam do opisu tego filmu. Możecie się sami zapisać albo po prostu napisać do mnie maila, jeśli macie jakieś jeszcze dodatkowe pytania. Druga rzecz to przypominam o tych fajnych programach. Gdybyście mieli ochotę, to też można zajrzeć na, na stronę Oriflame lub napisać do mnie, to też coś tam Wam wytłumaczę, pokażę. A no i ostatnia rzecz to to pięćdziesiąt procent zniżki od ceny takiej regularnej na zapachy. Nawet ten, te nowe się łapią, więc tutaj jest sto dwadzieścia dwa jest regularna, więc na połowę to będzie sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden złotych, więc No, jakbyście mieli ochotę, nie, nie chcecie na przykład kupować dwóch, to jest też taka zniżka pięćdziesiąt procent taniej i można skorzystać. Dobra, to to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za spędzony tutaj razem czas. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Teraz już się z Wami żegnam, przesyłam buziaczki. Mua, pa, pa!